Przodem, a z drugiej strony tyłem. Robimy skrętoskłony mocno, dynamicznie, 20 razy. Mamy? To kładziemy się na pleckach, zaczynamy brzuch. 30 powtórzeń, robimy całą serię brzucha, taką długą, co robiliśmy online. Po 30 powtórzeń zaczynamy od nożyc. Uwaga, start. Rączki za głowę i startujemy 30 razy. I po 30 na drugą stronę kto zrobi i druga strona to samo. Następne ćwiczonko, stopa na kolanko, jedna ręka wzdłuż tułowia i jedziemy, startujemy. Raz, dwa, trzy, też 30 razy.
Połóż jedną rękę, Tomek, na podłodze. Całą wyprostuj.
Zmiana stron, tak, widzę zmiana i druga strona to samo. O tak, super. No, tych co... Kolejne ćwiczonko, wahadełko, prawa, lewa strona po 30 na nogę, głowa do góry, napięty brzuch mocno i dotykamy prawej i lewej kostki na zmianę. No jak mamy, to scyzoryki. Uwaga. Jeszcze jedno ćwiczenie nam zostało, to ostatnie Wam daruję, ale jeszcze jedno oprócz tego. Chociaż tutaj żeśmy już robili po 40, jak pamiętacie. Ci co ćwiczyli, to po 40 było już, było dobrze. I rowerek. Prawe, lewe łokieć, tej kolano, 30 powtórzeń.
Mamy? Dobrze, kładziemy się na brzuch. Kładziemy się na brzuch. Prostowanie ramion 30 razy, pomału, spokojnie. Tak jest. Dobra, mamy zrobione, ale jeszcze się męczymy. Podpór przodem, tak jak do pompy sekund. 5, 4, 3, 2, 1, dość. Dobra, kładziemy się na plecki. Łapiemy za oba kolanka, kładziemy się. Łapiemy i przyciągamy kolano do klatki piersiowej. Trzymamy 30 sekund. Przyciągamy, przyciągamy. Obydwa razem chciałem, żebyśmy robili. O tak, trzymamy przyciągnięte. Mocno plecki się rozciągają. Tutaj ten odcinek lędźwiowy rozciągamy. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Przechodzimy na brzuszek, leżenie przodem. Plank na przedramieniach, na przedramieniu, no przedramieniach. Jeżeli ktoś nie da rady, to troszkę mniej. Uwaga, start. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, 30 razy, bardzo ładnie. Staramy się wytrzymać. Uwaga. 3, 2, 1, start. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, wstajemy, rozluźniamy.
Nie, ja zrobiłem 10. 9,5, nie kłam. Ja robiłem 3.
Uwaga, następna seria, podłoga i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Uwaga, pierwsza seria, przysiady, jedziemy, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, głęboko, 9, 10, szeroko nóżki i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, w przód. Wykrok, raz, dwa, trzy, cztery, rączki ładnie, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zmiana nóżki i raz, dwa, trzy, prostuję, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i wyskoki w górę mocno. Raz, zamach, dwa, mocniej, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Było bardzo mocno. Uwaga, start, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ręce, 8, 9, 10, szeroko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ręce pracują, 6, 7, 8, 9, 10. Lewa przód, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i wyskok. Mocny zamach.